Badacze folkloru próbują z czasem wyjaśnić, skąd wzięły się te historie. Jedna z hipotez mówi, że opowieści te o selkie mogły być próbą zrozumienia pewnych zjawisk biologicznych, na przykład dzieci rodzących się z błoną między palcami, czyli tak zwaną syndaktylią. W społeczności o silnych wierzeniach i tradycjach takie znaki często interpretowano jako dowód, że dziecko pochodzi z innego świata. Może właśnie z rodu selkie. Inni badacze zwracają uwagę na możliwość bardziej przyziemnego źródła mitu. Na północnych wyspach Szkocji pojawiali się czasem wędrowni myśliwi i rybacy z północy, czasem ubrani w skóry fok, by chronić się przed zimną i wodą. Ich niespotykany wygląd i obce języki mogły zainspirować mieszkańców do tworzenia opowieści o tajemniczych fokoludziach wychodzących z morza. Istnieją też bardziej duchowe wytłumaczenia. W wielu wersjach legendy selkie uważa się za dusze ludzi zaginionych na morzu, które powracają w postać fok. To nadaje opowieści ton melancholijny, przypomina, że morze nie tylko daje życie, ale i je odbiera, a jego głębiny mogą być bramą do świata zmarłych. Niezależnie od interpretacji, wszystkie te opowieści łączy jedno. Selkie jako zwierciadło ludzkich emocji. Odzwierciedlają tęsknotę, miłość, utratę, ale też fascynację nieznanym. I oto mamy fascynującą opowieść o selkie, istotach, które niczym foki z ludzkim sercem przekraczają granice między ziemią a wodą, między ludzkim a nadprzyrodzonym. Te legendy przypominają nam, że człowiek zawsze żył w relacji z naturą i że tajemnice brzegów i mórz wciąż mogą inspirować. Jeśli pociąga was ten temat, podróże po szkockich wyspach, folklor i niezwykłe istoty Vaesen, dajcie znać w komentarzu, która cecha selkie zyskała waszą uwagę, a może znacie inne legendy z północy, które warto porównać. W następnych odcinkach przyjrzymy się innym istotom Vaesen, wrócimy też na Skandynawię i opowiemy o grach planszowych. Dzięki wielkie i do mrocznego usłyszenia.